Numer telefonu.
Numer telefonu,
Tak.
żeby po prostu,
Bo Major się w kosmos wylecieć.
Do mnie dzwonili.
o, żeby wydzwaniali
Żeby widzowie dzwonili, bo my chcemy zrobić bazę danych telefonów widzów.
Tak jest.
o właśnie,
Tak.
Każdy widz, który dzwoni do Jacka, płaci po dziesięć złotych dla Jacka wpada za to.
po dwieście złotych będziecie płacić.
I jeszcze te numery, co mamy, dzięki temu, że wy dzwonicie, wyraziliście zgodę w ten sposób na wykorzystanie.
Rafał, dziękuję ci.
I my sprzedajemy, sprzedamy te numery do różnych firm reklamowych, żeby po prostu, no wiecie, no trzeba zarobić na te opłaty różne i tak dalej, nie?
Będziemy zarabiać.
Tak jest.
Będziemy zarabiać, cholera jasna.
Także, no. Dziękujemy dlatego wszystkim ludziom, którzy dzwonią na podane numery telefonów. Wasze pieniądze, wasze pieniądze zostaną przeznaczone na szlachetny
To było specjalne.
Pozdrawiam was.
cel. <laughs>
Dzwońcie, dzwońcie.
<laughs>
Do Jacuśka, do Ronka.
Tak jest.
Psa.
Psa.
Pa.
Trzymajcie się.
No.
Proszę od mego psa się odpierdolić.
Co?
Odpierdolić się od mego psa.
Psy są w porządku.
A, ja, a co ja powiedziałem? Obraziłem?
Bardzo dobry pies.
O, do psa Ronka.
Jest postrzywane, już cały jest.
Jest poszywany leży.
Już przeżył tą operację.
Tak, przeżył.
Przeżył.
Bo pies mnie ganiał, a, a Ronek i ja muszę odpoczywać.
No to y,
Au, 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 au.
<laughs> spokojnego odpoczynku.
Bla, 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 bla.
A dzisiaj nawet byliśmy na podwórku, nawet, y, nawet czarny kocica mamy tutaj przychodziła. Widzieliśmy, ja nagrałem.
I wiewiórkę widzieliśmy.
Było dzisiaj?
Tak. Koło nas przeszła.
A ty nagrywałeś.
A to nie możecie tych krzaczorów wycinać w takim razie, bo gdzie one się chować będą wtedy, biedne stworzonka?
O, o, on i szczury. To kocica.
Ona skacze po drzewkach jak...
A, no.
I szczury.
O.
Gania kot y, szczury.
I ona idzie tam do parku, gdzieś dziuplę ma.
Kto gania szczury?
Co?
Ko, ko, kocica.
Kto szczury gania?
Kocica.
Kocica.
A jak?
Jak co?
A ty pod ogon, a ty pod ogon zaglądałeś, czy to kot czy kocica?
Ja nie wiem, o co chodzi.
Y, ona makijaż ma, to musi być kobieta.
Tak.
A on zaglądał? Zapytaj się.
Nie, no po twarzy tak z wyglądu.
Właśnie.
Wygląda jak kobieta.
Po twarzy i kot i, i kocice to tłuszcze są takie same.
Pachnąca była. Pachnąca.
Wiesz?
Nie, no co ty.
Czarno-biała.
Tak.
Kocice ładniejsze niż kocury.
Nie.
Tak.
No jak nie?
A pewnie, że nie.
To czarno-biała to kocica była.
No właśnie.
Bo ty ją przemalował.
Tak.
Ale kot?
Kocica.
To znaczy kot czy kocica?
Ugh.
Bo jej...
Kocica.
Kot.
Kurwa.
To nie kot.
A ja nie wiem, o co chodzi.
Że czarno-biała.
Tak.
Tak?
Ładny kolor. Błyszcząca.
A kot też czarno-biały może być.
Jaka błyszcząca fajna. I, i szła koło nas.
Tu się nie zgodzę.
I, i mówiłem, o!
Myślę, że ko kot jest czarno, biało-czarny.
I patrz, nie, nie, nie bał się. Nie, nie bała się przejść. O tędy wyskoczyła i koło nas sobie poszła tam.
Kot tam było?
Słucham?
Kotno? Kotno?
Znaczy, no cycki miała?
Ja skąd mogę, nie, nie zaglądałem. Ja nie widziałem.
Krzysiek.
A no co?
Miała cycki?
Co?
Cycki czy miała?
A ja nie sprawdzałem. Major sprawdzał.
Ja nie sprawdzałem.
Nie, mówi, że nie sprawdza.
Sprawdzał, sprawdzał.
Ona szła koło nas. Tak samo jak szedł.
I, i ciągałeś za cycki.
O, wy, wy, wywióreczka tutaj też biega. Z lasu za, za mną.
Ja mogę pociągać. Wiesz za co? Za fajkę.
Za mną.
O, o, tą, o.
Z lasu. Ona z lasu przyszła.
No, z twego lasu.
No tam gdzie ja chodziłem kiedyś, ona po prostu przybiegła, bo ja lubię.
Widzisz, zatęskniło się za tobą.
No właśnie, bo ja karmiłem je
No właśnie. No.
Czym?
Orzeszkami.
orzechami.
A dzisiaj dostaliście te laskowe orzeszki chyba.
Tak.
Akurat. Jak Krzysiek nie zje, bo ciężko gryźć.
Ja zjem, ja umiem laskowe młoteczek i wszystko.
To... Tak? A młoteczkiem.
A ja poka... E!
Młoteczkiem się posłuży.
Rafał, a ja pokazałem tobie młoteczek dzisiaj.
No? Tak, widziałem w Carrefourze. Młoteczek twój, no.
Dwa nawet, drewniany i ten, i, i metalowy.
No tak.
I patelnię nawet widziałeś.
Patelnia to wiesz gdzie? Między nogami.
U kobiet.
Co? A tu umiesz patelnię lizać?
A, ej, a ty kurwa zawsze o lizaniu, ty.
A o czym? A jak patelnię, jak zjesz, to trzeba wylizać, żeby czysto było.
Przepraszam bardzo, kobiety lubią lizać.
Patelnię.
W jakiej patelni kobiety lizać?
Patelnia tam jest.
Ko kobiety lubią... Y...
No patelnię lizać.
Przepraszam bardzo, właśnie ty nie przekręcaj. Kobiety lubią...
A co ja przekręcam? One mają patelnię.
A dobra, kurwa, już zaczynasz?
A co ja zaczynam?
Zaczynasz już? Kurwa, uparta jesteś osoba.
Tak!
Tak.
Właśnie! Kurwa! Dlaczego tak robisz?
O, właśnie. Kobiety lubią żądło lizać, a my lubimy te cipeczkę lizać.
Patelnię lizać. Nie, patelnię. Pa...
O!
To prawda jest, a nie fałsz.
Patelnię, one lubią patelnię lizać.
Ale z odbytem?
Nie, nie wiem, kto, kto lubi.
One lubią patyka ciągać. Loda.
O, loda.
Jeszcze bez, bez przesady.
Ale ona...
Dla ochłoda.
Przepraszam bardzo.
Kobiety mówią, daj mi loda, daj mi loda dla ochłoda.
A dobra, już za, zaraz ja wyjdę na podwórko, kurwa.
A daj ci loda dla ochłoda i będzie zimny lód.
Już się, kurwa, nienawidzę, w taki sposób, kurwa, traktujesz mnie.
A ja ci, co ja ci traktuję?
One lubią... Ja...
Odby, odbytu chcesz!
Co?
Ona...
Odbytu chcesz!
Jakiego odbytu?
No powiedziałeś.
Kobiety lubią czerwonego grzyba lizać i, i dwa jaja lizać dookoła językiem.
A to trujący. A to trujący, to, to muchomor.
<laughs>
Czerwony to muchomor.
No taka prawda jest, a nie fałsz.
Tak jest.
O kurwa, ty mu, muchomory jesz?
O, właśnie, słyszeliście.
Całe te!
Całe, e, cholera jasna.
To, ty, ty muchomory jesz?
Jakie humory.
No czerwony to muchomor.
Kobiety grzybki czerwone lubią lizać.
To muchomory!
Języczkiem naokoło.
To muchomory!
A później brać do buzi, kurwa, i ruszać to i z powrotem.
Pewnie, że one w szpitalach leżą, jak one muchomorów nawpierdalają, gdzie to kurwa, i im żołądki bolą wtedy.
No dość. Kurwa, ty jesteś ciężki człowiek, kurwa. I zachowujesz się jak małe dziecko. Małe dziecko się zachowuje.
A ile ja mam lat? A ile ja mam lat?
Ty masz sześćdziesiąt lat prawie, a zachowujesz się jak małe dziecko.
sto sześćdziesiąt.
Bądź, bądź poważną osobą.
To jeden zero i sześć lat mam.
Przepraszam bardzo, bądź poważną osobą. Masz swój wiek i po prostu pokazuj, że jesteś
Nie wiek, tylko lata.
wiek.
Lata.
Lata.
No wiek, poważny wiek masz.
Co ci lata? Między nogami chyba.
A ty nie masz pomiędzy nogami?
Mam.
Penisa.
Ile lat ma tam?
Penesa.
Nie, grzyba.
Nie, penesa.
Czerwonego muchomora.
Jajeczka. I dwa, je, i dwa jajeczka.
<laughs> Może być i muchołor, no. I dwa, nie, jedno.
Ale
Jak to było w Wilkowie?
w jakim Wilkowie? A ty byłeś w Wilkowie?
Byłem.
Kiedy? Kiedy? Powiedz, przestań pierdolić, Cieczusiu.
Byłem.
Kiedy? Jak byli Szwedy chyba.
O wtedy.
O, wtedy byłem.
A jak Szwedy byli, tak?
Dokładnie tak. Tak.
Tak.
No. I z buteleczkami byłeś.
Tak.
No.
Miałem pięć flaszek
Buteleczek.
alkoholu.
No, piwka.
Nie piwka, piwko to piwo.
A czego?
Wódki. Pięć litrów.
No. I teraz masz.
Nie pięć, pięć, pięć baniaków po pięć litrów.
Tak jest.
<laughs>
Pięć baniaków, pięć litrów.
No pokaż, Rafał, te samochody. Na Jagiellońskiej.
No, dwa tysiące są różne, tanie, no.
Pokaż. Ale jak one wyglądają.
O, elegancko.
Krzysiek, poje, pojedziemy.
Pokaż.
To na żywo trzeba zobaczyć, to wiesz, to zdjęcia Krzysiek to...
Pokaż. Pokaż ceny nich.
No od dwóch tysięcy do dwudziestu, no.
Pokaż dla mnie. Czy boisz się pokażesz, Rafał?
No ale to zdjęcia mogę ci pokazać, tylko co z tego? Zdjęcia to wiesz, można zrobić, no.
To pokaż zdjęcia, no.
Wiesz, może, żeby tego lajta wam ustawił, kurna, bo tak będziemy siedzieć, się kłócić.
Nie, dzisiaj już nie.
Bez sensu.
Tak, tak, ustawcie.
Tak, tak.
Nie, dzisiaj nie.